Smartfonów iPhone chyba nie trzeba nikomu przedstawiać. Pierwszy inteligentny telefon Apple rozpoczął rewolucję na rynku mobilnym, a obecna generacja pięć S nadal jest ikoną jakości. Smartfon ten zachwyca dbałością o szczegóły wykonania. Cała obudowa to łączenie szkła z aluminium, nawet przyciski są metalowe. Porównując do androidowej konkurencji z podobnej półki cenowej, iPhone jest urządzeniem drobnym, przystosowanym do obsługi jedną ręką. Z drugiej jednak strony wyświetlacz o przekątnej cztery cale nie daje takiego komfortu przeglądania stron czy korzystania z aplikacji, jaką znamy z większych smartfonów. Elementem, który wyraźnie odróżnia nowy model od poprzedników, a także całej konkurencji, jest potężny sześćdziesięcioczterobitowy procesor. Przygotowane z myślą o nim aplikacje pozytywnie wyróżniają się pod względem jakości grafiki. Na uznanie zasługuje również bardzo dobry aparat, który potrafi rejestrować filmy w zwolnionym tempie ze stu dwudziestoma klatkami na sekundę. iPhone pięć S to doskonały wybór dla wszystkich, którzy chcą mieć wydajne urządzenie zamknięte w kompaktowej i świetnie wykonanej obudowie. Niestety ceny w tym przypadku są dość wysokie.